Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ludziska. Ja jestem Shorheim, a to jest kolejny odcinek God of War'a i jak już pewnie rzuciło wam się w oczy, nareszcie po tylu odcinkach zmieniliśmy pancerz. Poza odcinkami, poza nagraniami przysiadłem troszeczkę do ulepszania, do kuźni i tak dalej. Nawet zauważyłem teraz, że nie ulepszyłem na maksa wszystkiego, co miałem. W każdym razie wykuliśmy królewski pancerz Broka. Mogliśmy jeszcze wykuć pancerz Sindriego, ale jakoś mi tak nie leżało. On bardziej skupiał się na runach, na czasach odnowienia, a pancerz Broka na sile i obronie i witalności, więc stwierdziłem, że to nam się bardziej przyda. Jest ulepszony na maksa. Tyle, ile dałem radę, to go ulepszyłem. Wszystkie gniazda są obsadzone legendarnymi klejnotami. Ulepszone zostały także rękojeści. Mamy nową zdolność do tarczy. Jak długo trzymamy, to otrzymujemy fortyfikację i wrogowie zostają, jak nas uderzą, ogłuszani wtedy bodajże, czy odrzuceni, jakoś tak. Tak, w każdym razie, moi kochani, lecimy dalej, lecimy dalej. Misja fabularna, żeby was nie skłamać, cele, znajdź tajemnicze drzwi. Tyra. I lecimy. I chyba lecimy źle, nie? Adam? Adam, co ty robisz? Gdzie mnie kompas prowadził? Ja nie wiem, moi kochani, ja nie wiem. Nie, dobrze, tędy. Dobrze, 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 kontynuujemy. Chodząc sobie tutaj tak jeszcze poza odcinkiem, patrząc jak te umiejętności wyglądają, czy mamy coś nowego, fajnego, to odkryłem, że tu mamy coś takiego, co się nazywa wieża strażnicza, przepraszam. I nie było nas tam jeszcze. Jest tam skrzynka, w której na 95% jest ostatni fragment szyfru do Muspelheimu, chyba do Muspelheimu, tak. Więc udamy się tam w najbliższej przyszłości, ale na razie sobie porobimy misje fabularne. Tam nie idziemy, tam na razie lecimy tutaj.
Runa Tyra, to jest to.
Cyk. Pięknie. I co teraz? Okej. Co nas czeka w środku?
Jesteśmy w środku, ale co to za miejsce?
Skoro jest to tajemnicza komnata, to myślę, że...
Wiem tyle samo, co ty, braciszku.
Kurde, nikomu się nie spodoba, że tu jesteśmy. O, to jest nad tym, nad Bifrostem.
Jazda!
Nad komnatą przejścia, czy jakkolwiek to się tam nazywało.
Drzewo! Trafiliśmy pod komnatę podróży!
Pod komnatę.
Ale czemu podłoga jest po suficie?
A tak, racja. Ale dziwne.
Te drzwi światów zdają się odzwierciedlać te z góry.
No dobrze, i co nam to daje? Tutaj mamy jakiś kryształ. Okej. Tutaj coś mamy.
Widzę coś na górze.
Już coś tam widziałem, ale jak się tam dostać? A nie, czekajcie, muszę porozmawiać z Atreusem.
Tam w górze Tyr użył identycznej magii do ochrony czarnej runy. Może w środku coś znajdziemy.
Mhm.
Ha! Przy drzwiach do Jotunheimu.
Ciekawe, tylko czy możemy się tam dostać?
No właśnie.
Nie stąd.
Dokąd to prowadzi?
Co się wydarzyło? Możemy znowu? A, dobra, możemy rozmawiać z Atreusem. O wow, tu mogłem przejść.
No proszę, jedno sanktuarium w drugim.
Te gobeliny.
Ale dziwne.
To znowu dzieła gigantów. Tyr musiał im się naprawdę przysłużyć.
Okej. Zaraz pójdziemy tam. Ja chcę najpierw przejść tutaj, dookoła. To możemy wejść do góry. Tu gdzie miałem wejść? Nie. Kółeczko chyba zrobiliśmy, albo się nie wiem, dziwne to miejsce jest. Gubię się tu trochę. Kratos jest teraz taki napakowany w tym pancerzu, podoba mi się to strasznie. Fajnie.
Wow, a to kto?
Właśnie. Czy my z nimi będziemy walczyć? Tu mamy runę do wyrycia. Nie, z nimi raczej nie będziemy walczyć, ale niewątpliwie wydaje mi się, że będą się ruszać.
Chłopcze, to runa do Jotunheimu?
Dobra.
Dokładnie.
Szybki łyczek wody.
Spójrz! Jesteśmy po drugiej stronie.
Drzwi do góry nogami.
Wymyśliłeś coś?
Cofnij się.
Dobra.
Nic nie wymyśliłem jeszcze. Czy możemy to przeczytać? Możemy coś z tym zrobić?
Rusza się!
Co się rusza?
Dobra. Co mi to dało?
Niezwykłe. Cały pokój jest umieszczony na jakiejś osi.
Łańcuchy.
Po obu stronach są łańcuchy. Bez nich...
Możemy obrócić świątynię.
Dobra!
Że co zrobić?
Dobra, czyli musimy zniszczyć łańcuchy.
Niech to.
Mhm.
Coś się dzieje!
A, czyli jednak będziemy z nimi walczyć?
Dobra, chyba nie atakują.
Chłopcze, na posągach.
Widzę. To pustka.
Brzmi strasznie.
Okej, czy możesz tego użyć?
Dalej, czytaj.
Przed początkiem i po końcu, nic pomiędzy, w cieniu i słońcu. Author.
Mhm.
Jesteś pewien, że obrócenie świątyni to jedyny sposób na dotarcie do celu?
Mówiłeś, że będzie droga. Świątynię można obrócić.
Więc obracamy świątynię. Z tą logiką nie można się kłócić. Nie wiem, co się stanie, gdy od tak odwrócimy do góry nogami pokój połączony z pozostałymi światami.
Co mi...
Ale ciężko sobie wyobrazić, że to doprowadzi nas do Jotunheimu.
A to jest dziwne, wszystko zagmatwane, nie?
Chętnie się przekonam.
Cóż, kto wie? Być może ty i Tyr jesteście równie szaleni.
Może w ten sposób będzie się dało dostać do Jotunheimu. Odwrócone drzwi ukażą nam przejście, albo cokolwiek. No, otwieramy to.
Tu, chłopcze. Kolejny.
Nazywał się Bergelmir. Mama mówiła, że był królem gigantów.
Mhm.
Tak, był królem, ale nie tylko.
Chyba miał sporo dzieci.
To, braciszku, grube niedopowiedzenie.
Nie żyje, a nikt go nie zabił. Czy oni umierają ze starości?
Umarł ze starości?
Tak bywa, chociaż raczej tylko w legendach.
Okej. 9 na 11.
Armia złożona z posągów?
To chyba nie takie, które ożywają, jeśli się o to martwisz. Tyr często mówił, że w świecie pokoju jedyni potrzebni mu żołnierze byliby posągami. Niech spoczywa w pokoju, ale skubaniec podchodził do wszystkiego na poważnie, nie?
Mhm.
Znowu pułapki. Tak sobie pomyślałem, że może chłopak poniesie mnie przez jakiś czas.
Żebyś to przegapił? Nie.
To cię bawi, prawda?
Okej, czy muszę je wszystkie w kolejności jakby ułożyć? Co by móc przejść? To cię wiecie. No właśnie. Tego już nie zdążyłem. Dobra, próbujemy. Oh my fucking god, udało się. To jest wichrołap.
Liosa!
Nie tym, Atreusie, nie tym. Ostrzami. Okej, tu jest kolejny. Stąd mogę dostać tu. Co? Co mi to daje? Aha.
Ha, no nie do końca chciałem, żeby to tak zadziałało, ale niech będzie. Tu nic nie ma. Czekajcie, czekajcie, bo mam wrażenie, jakbym się troszeczkę uwięził chyba. Aha, u góry to muszę zebrać. Raz. Ty gnojku mały. Nie, dobra, tego będę musiał uniknąć i tego też, po prostu przebiec na drugą stronę.
Łańcuch! Udało się!
Jezus, już myślałem, że Atreusa mi potnie.
Pora brać się do roboty, bracie.
Czytaj mi to. Czemu ty we wszystko strzelasz, misiu? Ale o. W tej skrzyni się ciekawe rzeczy znajdują czasami.
Możemy odczytać runy z Niflheimu.
Nice.
Jest też runa podróży.
Czyli to nie Niflheim tam jest.
Idziemy? Póki nie nastaną dobrzy bogowie.
Przeczytaj mi to.
No to sobie poczekamy.
Nie. To oni czekają na nas.
Dobra, jedno mamy z głowy. Jeszcze druga strona przed nami. A!
Jazda!
Zajebiście.
Uwaga!
Zajebiście. Trzeci poziom macie. Poważnie. No zobaczmy, jak to działa. Niech mnie któryś uderzy.
Uważaj!
No, zajebiste. Dobra. Mhm. Chodź tu. No ty gnojku. Dobra, a bawię się z nimi, wiecie? Mam trzecie poziomy, także nie powinni nam zrobić problemu. Może tarczą to muszę... Dobra, ewidentnie tarczą tego nie mogę robić. Ten też ma czwarty poziom. Może lewiatanem?
Przestań, przestań, już uspokój się, misiek. God damn it. Dobra. Jeszcze ktoś? Chyba nie. Może ktoś, no dobra, jednak was tu jest trochę. Dobra. Jeps, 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 jeps. Jeps. Okej, okej. To niech się przypiecze trochę. No i pięknie. Czy to będzie jeszcze działać? Nie, to już nie działa. Czyli dopóki z nimi walczyliśmy, to to działa. Nowa porada, co to daje? Dobrze. Czy musimy wracać tą samą drogą, którą przyszliśmy? Tak mi się wydaje, niestety. No dobra. No dobra, troszeczkę się tu zmieniło jednak.
Za tobą!
Nie za mną, tylko przede mną mi się... Wow, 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 wow. God damn it, gnojku. Dobra, wchodzimy tu. Aha, kolejne. Dobra, ten jest duży, to jego by się... Damn it. Uniki, uniki, uniki. Jeszcze jeden? Tak. Kurde bele, no. Wybaczcie, że ja w ogóle się tak mało odzywam w tym odcinku. W sumie nie wiem czemu tak, ale jakoś się skupiam wyjątkowo na tych walkach. Łącie.
Naprawdę piękne obrażenia zadają te ostrza w tym trybie. A teraz to jest takie... Ja wiem, że o to w tym chodzi, ale i tak.
Chodź. Drugi łańcuch czeka.
Nie przestaje mnie to zadziwiać, że to aż takie potężne obrażenia potrafi zadać. Dobra. Tutaj chyba... Dobrze. To druga komnata czeka.
A tym razem coś innego. W życiu potrzeba urozmaicenia.
Nie, myślałem, że muszę wskoczyć na górę. Muszę to zrobić tak, żeby to wszystko było w jednym tempie najlepiej, nie?
No to wspaniale!
Kste. Ryby.
A tym razem coś innego. W życiu potrzeba urozmaicenia.
<laughs> Dobra, mamy to, kochani. Udało się. Idziemy dalej. No bo jakieś przyjemniaczki, czy tym razem nie? Tym razem nie. Dobrze, trzeba się rozejrzeć. Mamy skrzyneczkę do otwarcia, więc jest pięknie. O! Karwasze węża świata, jak wyglądają. Ciekawie. I hartowana stal oczywiście. Dobra, weźmy sobie to, bo skoro tutaj to jest, to nam się to na pewno przyda.
Nienawidzę tego momentu.
Wiem.
Okej, będzie wyjeżdżać do góry? Tak, i to w dodatku do samej góry.
A tego się nie da zamrozić. No przynajmniej nie widzę, żeby się dało, ale mogę na to się dostać chyba. Mnie to nie zabije tym razem, nie? Ryzyk fizyk. O mój Boże. Bok? Jezus, to będzie szybko gonić teraz. Nie wiem, czy tak to miałem zrobić, ale tak to zrobiłem.
Nie wierzę, jesteśmy tak blisko.
Nigdy w to nie wątpiłem.
Pewnie.
God damn it. O, tu jest kolejna taka skrzynia. Co w środku? Symbol sprytu. Czyli zaklęcie, tak?
Zostawcie ich w spokoju.
Zdecydowanie nie chodzi o nas.
O gigantów. Pewnie są runy, które wyrył Tyr, tak? Skoro to jest jego świątynia. Tak mi się wydaje, przynajmniej tak bym strzelał. Ukryte wiadomości dla bogów, którzy się tu dostaną. Dobra, dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, zajebiste to jest na nich. Trzeba tylko tego jednego wykończyć. Mega to jest, mega. Na te ich pancerze te szybkie ataki są po prostu zabójcze. O ty kurwa. Ale nie w momencie, gdy się damy uderzyć. I ta tarcza też im dużo daje, więc musimy ich tylko bić od frontu. Co prawda jakiś sposób na tą tarczę wydaje mi się, że jest. No ale nie wiem, czy odkryłem jaki, tak szczerze mówiąc. Co i skąd? Nie wiem.
Tak! Po tobie!
O!
Druma!
Dobra, to jest szybkie. To jest bardzo szybkie nawet bym powiedział. Aj, jejku. Aha, bo ja go nie miałem przyzwanego, to nie mogłem go użyć. Dobra, z tym muszę zrobić tak jak z tamtym chyba wcześniej, nie? God damn it. Ale mnie nos swędzi. Jezus, drogi. To się da zrobić, nie muszę tego. Nice, udało się, zdążyłem. Cup. To się rusza dalej, czy już nie? Nie, nie rusza się. Dobra, mamy ich z głowy. Następni wychodzą, czy nie? Tak. Dobrze, mamy tego z głowy. Łówka. Nie ma jej. Nie macie szans z Lewiatanem. Wow. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest git, jest git, jest git. Atreusie, strzel w to. Atreus, goddammit, strzel tam w to. Nie w to. Dobra, pal licho. Bijemy się z nim, nie będziemy kombinować, bo to nas wykończy. O ty. I co? I co teraz? Fajnie, nie? Też tak myślę. Skurczy byki. Wszyscy? Nie. Coś dużego. To nie widzę jeszcze co. A. Taki przeciwnik to. Chociaż to pewnie jest tylko zmyłka i za chwilę dostaniemy wciery, jak wyjdziemy do tej głównej komnaty od czegoś dużego.
Uważaj z tyłu!
Chociaż nie powiem, bo mimo wszystko
Pora obrócić świątynię.
Tak jest!
obrażenia konkretne zadają.
Obrócić świątynię. To zaczyna brzmieć jak coś normalnego.
Tędy.
Dobra, wracamy na górę. I tam chyba ten odcinek zakończymy.
Bracia, wiem, co obiecałem, ale na wypadek, gdyby się nie udało, pamiętajcie. Tyr miał ważny powód, by stworzyć te przeszkody. Utrzymał Odyna z dala od Jotunheimu, ale światu daleko do pokoju.
Nie, ale wciąż jest nadzieja. Pomagamy sobie nawzajem.
Mhm.
Tworzymy jedność. To miała nam przekazać runa na drzwiach. Kroczymy ścieżką Tyra.
Dobrze. Moi kochani, ale w tym jakże zacnym towarzystwie tych dwóch wielkich panów kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. To strącanie łańcuchów i tak dalej, i tak dalej. Przygotowanie do obrócenia całej świątyni Tyra, co nie będzie pewnie lada wyzwaniem, ale tym zajmiemy się kolejnym razem. Także zostawcie coś po sobie, będę naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny i do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Hej, hej.